Parwa Cracovia, znaczy się Mały Kraków, tak kiedyś było nazywane Krosno, miasteczko położone w Beskidzie Niskim, w południowej części województwa podkarpackiego nad rzeką Wisłok. Uważane jest za jedno z najpiękniejszych miast Galicji. To jednocześnie kolebka wielu przemysłów, a jakich? Dowiemy się w dzisiejszym odcinku. Pierwsze wzmianki o Krośnie pochodzą jeszcze z czasów Piastów, znaczy się samego początku historii Polski. A jaka jest historia miasta?
No, historia jest przebogata. Miasto się lokowało, że tak powiem, wiekami. I już w trzynastym wieku przyszli tutaj Franciszkanie, a więc ten początek oni nadawali jakby razem z, z nadaniem królewskim, które było przez Kazimierza Wielkiego w czternastym wieku, tytułem Wolnego Królewskiego Miasta Krosna. Miasto się rozwijało głównie dzięki handlowi. Południe, północ, a więc Węgry i dalej na północ Europy. Handel oczywiście winem węgierskim, suknem, no i czym się dało.
Krosno to to jest kolebka przemysłu.
No przemysł tu od zawsze jest, od, od czasu jeszcze Łukasiewicza, czyli dziewiętnasty wiek, odkrycia ropy naftowej w okolicy Krosna.
No a Krosno to jest związane z lotnictwem i przemysłem lotniczym.
No to, to wydawałoby się, że to jest niemożliwe, ale przed drugą wojną światową tu w Krośnie wybudowano lotnisko, które miało służyć do celów szkoleniowych i militarnych. Dzisiaj można powiedzieć, jest renesans tego lotniska. No i ciągle coś na naszym niebie lata.
Dobrze, niech latają. No a Krosno to słynie z produkcji szkła.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim powstała pierwsza huta szkła gospodarczego tutaj w Krośnie. No i ten postęp, rozwój tego szkła przez sto lat sprawił, że dzisiaj krośnieńskie szkło jest znane na całym świecie.
No i Krosno to nie samo miasto, ale to jest i bogate w przyrodnicze walory okolice Krosna.
W ogóle to miasto jest położone w takim miejscu, że wokół mamy z każdej strony coś ciekawego. Atuty przyrodnicze, parki krajobrazowe, park narodowy, który jest dwadzieścia kilometrów od miasta, no i Beskid Niski, który jest no, niezmierzony jeszcze przez turystów i nie zadeptany tak jak Bieszczady. No i wokół Krosna jest mnóstwo miejsc do rekreacji, do Wypoczynku, zespoły kompleksów basenowych, kompleksów sportowych, można uprawiać turystykę, sport aktywny, można się cieszyć życiem.
To Krosno tętni życiem i artystycznym, i sportowym, ale też ostatnio tu powstała galeria B W A.
I tak jest. No tak, to jest renesans Galerii B W A, która kiedyś tutaj w rynku zaczynała swoje życie, no jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Zapraszam też do śledzenia strony visit krosno kropka p l. Tam Państwo znajdziecie to wszystko, o czym mówiłem, tylko trochę bogaciej i szerzej to przedstawione.
O, cześć Łukaszu!
Witaj, Piotrek.
Przywędrowałem na rynek do Krosna, a czują się tu jakoby w małym Krakowie.
Krosno to królewskie wolne miasto, które do dzisiaj urzeka pięknem średniowiecznych świątyń, no i tych renesansowych kamienic. I to wszystko nam przypomina Stare Miasto w Krakowie.
No i widzisz, te zabytki do dzisiejszego dnia na rynku tutaj zachowane są.
Zachowane i teraz sobie możemy je spokojnie poglądać.
No to Łukasz, idziemy zwiedzać Krosno.
Zapraszam.
Łukasz, ale zabytkowe arkady.
To najstarsza i chyba najważniejsza kamienica krośnieńskiego rynku, tak zwana kamienica wójtowska.
A, znaczy się, że tu wójt mieszkał.
Nie tylko wójt, ale rajcy miejscy, sędziowie miejscy, ludzie, którzy decydowali o historii naszego miasta.
To tako najwoźniejsza kamienica na bogato wyryktowana.
Mamy tutaj więcej takich pięknych kamienic, między innymi kamienica Portiusowa.
Portius to znaczy się kto?
To Szkot, który sprowadzał wino z Węgier w siedemnastym wieku.
I docekał się tu nawet swojego pomnika.
Nie tylko, nawet festiwalu win węgierskich imienia Roberta Portiusa, który co rok w sierpniu odbywa się na krośnieńskim rynku.
Dlaczego to tako wozno postać dla Krosna?
Bo to największy fundator w historii naszego miasta. Będąc częstym gościem dworu królewskiego, miał styczność z artystami pracującymi na dworze i sprowadzał ich do Krosna, a te pamiątki, ołtarze, obrazy możemy między innymi zobaczyć w Bazylice Farnej.
Będąc w Krośnie, koniecznie trzeba odwiedzić Muzeum Rzemiosła.
To miejsce szczególne w historii krośnieńskiego rzemiosła, dlatego że w roku tysiąc dziewięćset pierwszym powstała tutaj pierwsza krajowa fabryka zegarów wieżowych Michała Mięsowicza.
Zaczęto się od zegarów, a dzisiaj tutaj na ekspozycjach to wszystkie rodzaje rzemiosł.
No bo tradycje rzemieślnicze w Krośnie sięgają siedmiu wieków. Rozwijały się tutaj wszystkie ważne miejskie korporacje cechowe.
Mamy też tutaj miejsce poświęcone Janowi Szczepanikowi.
Jan Szczepanik nazywany jest polskim Tomaszem Edisonem albo Leonardem da Vinci z Galicji. Wielki wynalazca, który wyprzedzał swoją epokę. Szczepanik wychowywał się i uczył się w Krośnie i tutaj obserwował między innymi tkaczy, I jego wynalazki miały właśnie pomóc też przyspieszyć produkcję tkacką tutaj w, w okolicznych miejscowościach.
No i to się mu udało, a w ogóle to on opatentował chyba z pięćdziesiąt rozmaitych wynalazków.
Najważniejsze wynalazki były związane właśnie z fotografią, z tkactwem, filmem, no i oczywiście telewizja.
Kiedy Franciszkanie przybyli do Krosna?
No, ciekawostką jest to, że kiedy w trzynastym wieku Franciszkanie pojawili się tutaj, jeszcze nie było miasta Krosna, ale mała osada, w której założyli małą akcję misyjną.
Na początku jako mało osada, ale bez wieki Franciszkanie się rozbudowali, siarcysty klasztor wystawili.
A pomogli w tym właściciele zamku w Odrzykoniu, którzy są pochowani właśnie w tym kościele.
I z tym ząbkiem związana jest zemsta Aleksandra Fredry.
Fredro jako właściciel zamku napotkał się na spór między dwoma rodami mieszkającymi, który dotyczył rynny przebiegającej między zamkiem górnym a dolnym, a on to później ubrał w ten słynny mur graniczny.
Łukasz, Bóg ci zapłać, dobry człowieku, żeś mnie tak pięknie po Krośnie łoprowadził, a my idziemy do Centrum Dziedzictwa Szkła. Dzień dobry, pani Hanno, witajcie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
W Krośnie od ponad stu roków są bogate tradycje hutnictwa szkła.
Dokładnie tak. Ponad sto lat temu powstała tutaj pierwsza huta szkła, a my pokazujemy, jak to się działo i jak to dzieje się dzisiaj.
To znaczy, że tu całą historię tej produkcji można zaobserwować?
Więcej, można nawet samemu spróbować. Zapraszam.
No to idziemy.
No więc właśnie tak wygląda huta szkła. Praktycznie każda. W piecu znajduje się roztopione szkło mające ponad tysiąc stopni. Nasi hutnicy na co dzień tutaj produkują różne rzeczy ze szkła. Metodą ręczną, to jest bardzo ważne.
To słuchaj, ja sobie popróbuję takiego piszczela zacerpnąć szkła.
Ale musisz poczekać, aż oni ci wytłumaczą, jak to zrobić, dobra?
No i dobre. Nabieramy szkła.
Nabieramy, nawijamy sobie, tak, nakręcamy.
O.
Super, teraz wrócimy do walcowanki, musimy tą masę zwalcować, wyrównać, przystudzić.
Takie walcowanie. Stożek piękny ci wychodzi, widać to doświadczenie.
I teraz sobie chwyć, tak, lewa, prawa, super.
Lewa, prawa, czekaj. Uwaga, i tak fest, powoli.
I powoli, powoli, po, nie, powoli, spokojnie. I rozdmuchujemy właśnie, powoli obracamy. Tak, teraz niżej, piszczel troszeczkę i bez obracania. Trzymaj sobie w tej pozycji i rozdmuchuj. Jak chcesz dużą bańkę, to mocniej rozdmuchujesz. Jeżeli chcesz mniejszą, to wolniej.
Jak już się wytopi szkło i udekoruje go metodami hutniczymi, to jest wtedy kolejny etap, czyli można wydekorować szkło różnymi innymi technikami. Tutaj mamy warsztat, gdzie nasz pracownik pokazuje, w jaki sposób tworzy się takie wspaniałe rzeczy. Proszę. I na bieżąco, na naszych oczach powstała kolejna rzecz, właśnie dokładnie w ten sposób.
Przepiękne. Ale to też można pokolorować.
Oczywiście, że można. To co, przejdziemy zobaczyć, jak się koloruje szkło?
I domy.
Tutaj mamy warsztat malowania na szkle.
No to mogą popróbować.
Oczywiście. Y...
I no ze, y, poucy z mnie kapkę, jakie tutaj rozmaite techniki.
Tak, tak.
Dobre.
Nie ma problemu. To ja zapraszam na moje miejsce.
Oprócz tego, że widzieliśmy piec i warsztaty, to trzeba zobaczyć jeszcze sztukę szklaną, bo w ostatnich latach szkło nie tylko jest używane do produkcji wyrobów użytkowych, czyli szklanek, kieliszków, dzbanków i wazonów, ale też jest jako tworzywo artystyczne. To jest nowa wystawa, która przyjechała do nas z Niemiec na trzy miesiące. Widziały ją już Paryż, Mediolan i inne stolice europejskie, a teraz Krosno, bo Centrum Dziedzictwa Szkła zawsze warto odwiedzić.
A teraz Krosno.
I wiedzą to również ci, którzy mają takie piękne witraże u siebie.
Dziękuję ci ślicznie, zech się syćkiego łośkle dowiedział.
Dziękuję, przyjeżdżaj do nas częściej.
A jo lecą podziwiać witraże. Klimatyczne Krosno zachwyca zarówno swoją architekturą, jak i ciekawą historią i tradycjami. Warto je odwiedzić i poświęcić nawet parę dni, co by poznać dokładnie każdy zakątek. Także pakujcie się, przyjeżdżajcie do Krosna, no a ja się z wami żegnam i idę ku Babiej Górze.